W dzisiejszym sondażu zapytam mieszkańców Jeleniej Góry, jak wyobrażają sobie idealny Dzień Kobiet.
Och, to jest chyba jedyny dzień w roku, którego ja nie lubię, bo mi się bardzo brzydko kojarzy z dawnymi czasami, z nieśmiertelnym tulipanem. Ja, on może być goździkiem, ale nie lubię go. Kobiety powinny być wtedy jak królowe. Mieć dzień wolny od pracy, powinny ładnie wyglądać, mieć czas na kosmetyczkę w tym dniu, na fryzjerkę, na dobry obiad w restauracji. Tylko to niestety nie u nas.
Dzień dobry.
Jak według Pani powinien wyglądać idealny Dzień Kobiet?
Idealny Dzień Kobiet?
Idealny Dzień Kobiet? Wszyscy powinni być dobrzy dla siebie.
Zawsze, nie tylko na Dzień Kobiet.
Tak.
No.
Idealny Dzień Kobiet?
Cały rok.
Złożyć życzenia kobietom z pięknymi tulipanami.
A jakie ma Pani plany na ten, na ten dzień?
Czerwonymi. Ja mam plan taki, że idę, jestem zaproszona na koncert do Filharmonii.
Wandzia, to mów, ja idę, tak.
Poczekaj, z okazji Dnia Kobiet.
No, koszyk róży, słodyczy.
A ten dzień powinien różnić się od zwykłego dnia, czy, czy powinien wyglądać tak samo?
E, oczywiście, że tak. Oczywiście, że powinien się różnić.
Czyli powinniśmy go bardziej celebrować, wtedy powinniśmy zwracać większą uwagę na kobiety, tak?
Tak, dokładnie.
Pan co, <laughs> ja nie, nie uczestniczę w takich tam wywiadach. Jak powinien wyglądać idealny Dzień Kobiet? Trudno mi powiedzieć, ale ja, tak jak mówię, nie uczestniczę w takich tam wywiadach ulicznych po prostu.
Ale dlaczego?
Z żoną pojechać do restauracji na kawkę. Na kawkę można było na przykład jak ja, to bym chętnie tego żonie oczywiście już tego wręczę kwiatuszka. Do tego no może jakiego, jakiego, jakiegoś małego torcika, kawka przy tym, prawda, posiedzieć, powspominać wspaniałe jakieś, o przyjemnych jakichś rzeczach sobie porozmawiać. No i uczcić się z tą kobietą, może jakiś kieliszeczek, jakiegoś koniaczku do tego na rozgrzewkę, na tą pogodę, która po prostu w tej chwili taka aura istnieje.
Zaproszenie od prezydenta na dobrą sztukę, na dobry film, na, do opery, do operetki, o coś takiego konkretnego, o czym się potem pamięta.
Zaproszenie od prezydenta, tak? To przekażemy i może...
Tak jest. <laughs> Może. No.
A czy Dzień Kobiet jest, powinien być wyróżniającym się dniem, czy powinno być tak na co dzień?
No czemu nie? Powinien być wyróżniającym się na pewno, na pewno.
Jeżeli ma się jakiegoś mężczyznę, to żeby zaprosił gdzieś do, do kawiarni, żeby spełnić jakąś jej prośbę, biżuterię jakąś ładną. O, tak by
A jakie ma pani plany na ten Dzień Kobiet?
Na Dzień Kobiet zamierzam zostać z mężem w domu.
A sugeruje pani coś mężowi, że co pani chciałaby dostać, czy może liczy pani na jego inwencję?
Na jego in- inwencję oczywiście.
Żeby była miła atmosfera.
Dzień dobry, jak według pani powinien wyglądać idealny Dzień Kobiet?
Dobrze.
Tak, ale powinien jakoś się znacznie różnić od takiego zwyczajnego dnia?
<laughs> Wesoło.
Powinien, chciałaby pani go jakoś szczególnie obchodzić?
No, żeby każdy szanował tą kobietę, nie tylko w tym dniu, ale na cały rok, całe życie.
Tak, a ma pan, pani może jakiś plan na ten dzień? Co pani będzie robić tego dnia?
Odpoczywać.
No, radośnie przede wszystkim. Ale przepraszam, ja bardzo się...
Idealny Dzień Kobiet? Ja mam zawsze idealny Dzień Kobiet.
Ale czyli ósmego marca pani nie obchodzi jakoś szczególnie?
Wszyscy obchodzą na swój sposób. Mąż jest kochany, rodzina kochana, kwiaty na stole, przyjemna kolacja.
Yy, tak, a to uważa pani, że ten dzień powinien być jakoś bardziej celebrowany niż każdy inny zwyczajny dzień? Czy może kobiety będą być traktowane tak samo każdego dnia?
Każdego dnia tak samo.
No ale jeżeli już jest to święto, to może jakoś się powinniśmy jednak obchodzić.
No oczywiście, no można wziąć żonę na kolację, gdzieś na zabawę.
Chciałam zapytać, jak według Pani wygląda idealny Dzień Kobiet?
Nie uznaję tego święta. Uważam, że jest tyle dni pięknych w roku.
Chciałam zapytać, jak według Pani wygląda idealny Dzień Kobiet?
Nie uznaję tego święta. Uważam, że jest tyle dni pięknych w roku, że tego absolutnie nie. Mężczyźni i wszyscy inni mają czas cały rok.
Troszeczkę oderwać się to, od tych obowiązków domowych. Jakieś dobre ciasteczko, winko, miłe towarzystwo. To zawsze jest miłe. I spotkania, kontakt z ludźmi, spotkania. To wszystko chyba. Jak, y, jak na mój rocznik, bo młodsze roczniki inaczej pewnie obchodzą, a my już spokojniej. Coś jeszcze? Proszę. A, a kim pani... A,
Jest Dzień Mężczyzny też.
A nie, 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 to ja... ja...
Nie obchodzi pani, bo kiedyś było inaczej, nie? A ten Dzień Kobiet został i chyba będzie trwał.
Y- No kiedyś to był fajny dzień, bo naprawdę był fajny, aczkolwiek teraz już z, pe- z perspektywy czasu już wiadomo, że się ludzie y, trochę tak y, inaczej o tym myślą, ale ja wspominam ze swoich lat tych właśnie, że było bardzo wesoło.
Państwowy zresztą dzień.
Kobiety się bala- bawiły, szalały. Super było. Atmosfera w pracy też była, wiadomo było w pracy, że to jest święto.
Więc jak wygląda Pani idealny Dzień Kobiet?
Idealny Dzień Kobiet.
Z mężem.
O, proszę pani.
Z mężem razem, kwiaty, jakieś ciastko, wspólny wieczór, o.
Dobra. O, to samo.
Przede wszystkim powinien się zacząć miło. No jakieś życzenia, kwiaty, miłe słowa. Tylko nie, właściwie Dzień Kobiet powinien nie być tylko jeden dzień, więc powinien być cały rok. <laughs> Jak kiedyś humorystycznie Święto Kobiet, idzie kobieta, za nim mężczyzna z siatkami, a na drugi dzień już po święcie. <laughs> To tak nie uważam, tylko powinien być cały rok taki miły dla kobiet, które ciężko pracują, wychowują dzieci, dom mają, prowadzą gospodynię domowej i zawodową pracę.
Dobrze, dziękuję.
Jeszcze spytamy jedno, czy pani jest za tym, żeby obchodzono też walentynki, czy oddzielnie obydwa święta, czy one się uzupełniają, czy wykluczają, jak to teraz jest? Bo kiedyś było inaczej, prawda?
Tak, no każdy dzień świąteczny jest miło przyjmowany, więc i walentynki, i Dzień Kobiet też powinien być odrębnie obchodzony. Także im więcej świąt, tym przyjemniej. Dzień się staje przyjemniejszy i życie łatwiejsze.
Jakaś romantyczna kolacja, bukiet róż, jakieś czekoladki.
No, powinien wyglądać przede wszystkim dużo kwiatów, czekoladki, kolacja może.
No, jeśli jest w związku, to tak, z chłopakiem spędzić.
No i jest w związku, tak?
A jak nie jesteś w związku?
No to też miło dostać kwiaty od kolegi na przykład, nie?
E, A jak ty byś chciała spędzić ten dzień? Jakieś masz takie marzenia, wymarzony Dzień Kobiet dla ciebie?
<laughs>
Iść na dyskotekę.
No akurat w tym roku tak, na dyskotekę się wybieramy. Z okazji Dnia Kobiet.
To będzie takie babskie party, czy...
Nie no, wszyscy będą, nie? Chłopaki, dziewczyny. Wszyscy razem będziemy się bawić, nie?
Myślę, że na słodko.
E, A według pani tak... E, to znaczy, jak pani by chciała spędzić ten dzień?
Myślę, że w dobrym towarzystwie. Na pewno z kobietami.
Czyli mężczyźni odpadają tego dnia.
Oczywiście.
Wymarzony? No miły, uśmiechnięty, słoneczny. No w moim przypadku to pewnie wnuk przyszedłby z jakimś kwiatkiem, z życzeniami. Chociaż tak naprawdę to ten Dzień Kobiet raz w roku.
No właśnie, raz w roku. To uważa pani, że to święto powinniśmy jakoś celebrować, czy może codziennie kobiety powinny być traktowane tak samo?
No myślę, że codziennie podobnie.
Idealny Dzień Kobiet? No, kiedy kobiety są szczęśliwe i uśmiechnięte.